No hej wszystkim, ja jestem Nesqky, a to jest kolejny film z serii Game Talk na moim kanale, moi drodzy, i w tym filmie porozmawiamy sobie na temat pięć, moim zdaniem pięć najciekawszych premier yy, października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponieważ tak, mamy już październik, moi drodzy, tak więc za oknem deszcz, prawda, jak to słynna piosenka, a ja, moi drodzy, przedstawię wam moim zdaniem pięć najciekawszych tego miesiąca premier. I szczerze mówiąc, mm, piąta i czwarta jest taka sobie, ale od trzeciego miejsca zrobiłem taką topkę, jeżeli chodzi o moje zainteresowanie grami, prawda, co mnie najbardziej interesuje, więc stwierdziłem, że zrobię takie pięć gier danego miesiąca. Jeżeli będziecie się dobrze bawić przy tym filmie, to bardzo dziękuję i zapraszam do sekcji komentarzy. Moi drodzy, na piątym miejscu daję Little Nightmares trzy. Nie grałem ani w jedynkę, ani w dwójkę, ale jedynkę i dwójkę oglądałem na streamach, na YouTubie i tak dalej, więc wiem, co to za gierka. To jest, moi drodzy, taka gierka, yy, może wam ją trochę przeklikam, zobaczymy. To jest taka gierka horror, który ma jakby takie elementy logiczne, zagadki, coś, trzeba po prostu uciekać, nie? Trzeba uciekać, ukrywać się, skradać się i tak dalej. Taka fajna przygodówka, yy, już nie do końca dwa D, bo to już jest trzy D z tego, co widzę, ale bardzo fajna przygodówka, mroczna, ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie, nie? Więc to jest bardzo ciekawy tytuł na Unreal Engine, widzę, że tutaj zrobiony, reklamowany silnik, więc moi drodzy, październik, moi drodzy, już niedługo, bo dziesiątego października i można już preorderować, więc to jest ciekawa gierka, nie dla każdego, ale fajna dosyć moim zdaniem przygodówka. Czwarte miejsce, moi drodzy, Outer Worlds dwa. Jest to gierka, gdzie w pierwszą część grałem, nie przeszedłem, lecz grałem w pierwszą część, e, oglądałem na YouTubie również i na streamach i szczerze mówiąc, to jest ciekawa gierka, to jest takie wannabe Skyrim, e, prawda, ale od Obsidianu oczywiście, ale nie jest to taki do końca Skyrim, jest to mocno postawione na fabule, na różnych wyborach i tak dalej, z mniejszym światem i możliwościami gameplayowymi, bardziej fabularnie to jest wszystko skupione i tak dalej.
From the studio that brought you Star Wars: Knights of the Old Republic
Niemniej jednak trzeba przyznać, że gameplay w tej pierwszej części był naprawdę przyjemny.
and Fallout, a complete
Trochę schrzanili sprawę w pierwszej części z remasterem, bo remaster pierwszej części niestety był średnio udany. Grałem w niego również jak i w zwykłą wersję i ten remaster był skopany po całości, to znaczy były ogromne spadki F P S-ów, był bardzo źle zoptymalizowany, natomiast ten y, Outer Worlds dwa bardzo fajnie wygląda. To jest taki, ja to nazywam i widziałem, że bardzo dużo ludzi też to nazywa w ten sposób, ja to nazywam od zawsze Falloutem futurystycznym, nie? Bo to jest taki Fallout, ale futurystyczny. Po prostu. Tutaj nie ma post-apo, tylko to jest bardziej właśnie futurystyka, jakieś grzyby zamiast drzew i tak dalej, prawda?
wiecie, różne jakieś chore rzeczy kolorowe i tak dalej, jakieś tam mechanizmy, jakieś bronie laserowe i tego typu rzeczy, więc to jest ciekawe. O, jak widzicie tutaj, to, to fajny efekt. Fajny efekt zamrażania. Patrzcie, macie strzelbę, normalnie z której zamrażacie przeciwnika. Patrzcie, jaki fajny efekt. Bang! Zamrożony, nie? Normalnie jakbym grał w jakiegoś, nie wiem, Diablo, ale na strzelbę, nie? <laughs> Bardzo mi się to podoba. To jest, to jest rzecz, która mi się bardzo podoba. Albo tutaj, o, zamrożony gościu i można go mele uderzyć i wtedy on się tak rozsypuje na najmniejsze kawałki. Bardzo fajnie to wygląda. Naprawdę kupują mnie takie rzeczy i to też mnie kupuje stety lub niestety, więc jestem zaciekawiony tą gierką. Aż mam ochotę jedynkę przejść, szczerze powiedziawszy, no ale zobaczymy. No i to oczywiście wychodzi praktycznie na wszystko, na Steama, na P S pięć, na Xboxa, na Game Passa, moi drodzy. No i Coming dwa tysiące dwudziesty piąty. Chyba jeszcze nie zostało podane dokładnie kiedy, ale no dwa tysiące dwudziesty piąty październik, moi drodzy. Moi drodzy, Ninja Gaiden cztery. To jest mega ciekawy tytuł, od razu przyciszę, bo to jest głośne. Nie grałem w żadnego Ninja Gaiden, natomiast oglądałem bardzo dużo e, u swoich ulubionych twórców i tak dalej, i tak dalej, więc moi drodzy, to jest seria, której, którą nigdy nie przyszło mi grać.
But your clan
Natomiast bardzo mocno mnie zainteresowała ta gierka Ninja Gaiden cztery, ponieważ wygląda to bardzo, bardzo fajnie. To jest taki kurczę jak Devil May Cry, ale w lepszym uniwersum, ponieważ Devil May Cry mi za bardzo nie odpowiadał, jeżeli chodzi o setting, uniwersum. E, wiadomo, to musi człowiekowi siąść, to jest po prostu czysto subiektywne, czy wam się gierka, jeżeli chodzi o jej setting, e, czyli uniwersum, prawda, klimat podoba, czy nie. I szczerze mówiąc, Ninja Gaiden mi się bardzo podoba. E, taka typowa napierdzielanka, ale naprawdę to wygląda przyjemnie. Może byłbym w stanie w tym się dobrze bawić. Nie wiem, czy bym to ukończył całe i tak dalej. Jestem ciekawy, jak system walki wygląda. Mam nadzieję, że to nie jest soulsowe, ponieważ no ja nie przepadam za souls-like'ami, więc tak to wygląda. I, i, i szczerze mówiąc, wygląda to co najmniej intrygująco. Tutaj jeszcze pokazany urywek walki z bossem, który wygląda bardzo ciekawie. No, taka typowa siekanka, moi drodzy, nie? Ninja Gaiden cztery. Widziałem też różne inne Ninja Gaideny, natomiast takie rzeczy mnie odrzucają, nie? Że na przykład kup przed premierą i tak dalej, albo droższą wersję i dostaniesz jakiegoś skina Dark Dragon Descendants, nie? Yakumo, Yakumo skin. A to są takie rzeczy, które już mnie zaraz odrzucają. Nie wiem, czy kupię tę gierkę. Jest szansa, że na, na pewno nie na premierę, to jest na, na dwieście procent nie, ponieważ nie czuję takiej podjarki na tę gierkę. Natomiast yy, na jakiejś przecenie, na przykład na czterdzieści procent, o czterdzieści procent przecenie, na spokojnie myślę, że będę w stanie kupić tę gierkę i sprawdzić dwudziestego pierwszego, moi drodzy, października. Moi drodzy, drugie miejsce Painkiller i to jest gierka, którą kupię na dziewięćdziesiąt procent, ponieważ ja, no tak, zawsze, czasami jestem taki, że po prostu coś lubię na przykład i zaraz mówię, o, jestem fanem. Nie, nie jestem fanem, ale grałem kiedyś w Painkillera, Painkillera, moi drodzy.
Nie pamiętam, która to była część, ale grałem w jakiegoś Painkillera za dzieciaka. Pamiętam, że biegałem po cmentarzu jakimś z jakąś bronią, która miała taką jakby piłę, nie? To była taka piła motorowa jakby ręczna, taka wiecie, jak macie piłę ręczną, co nie? Do taki przycinak, no to czymś takim biegałem po cmentarzu i rozpierdzielałem wszystkich. E, normalnie krew leciała, nie? Jucha wszędzie, kości lecą. Naprawdę byłem taki podjarany e, tą gierką i ja miałem bardzo mało lat, nie tak szczerze. Ja byłem dzieckiem, a już takie gierki grałem, więc yy, bardzo dobrze się bawiłem w Painkillerze i szczerze mówiąc ten Painkiller mnie zaciekawił, chociaż mnie on odrzuca troszeczkę swoją gigantyczną kolorowością, tą taką... Yy, jest to jest strasznie, ta gierka jest strasznie kolorowa. Painkiller to był zawsze, to była zawsze gierka, gdzie były kości, krew i tak dalej, nie? A zobaczcie tutaj, jak to wygląda. To wygląda bardzo kolorowo. Zobaczcie, tutaj kolorowe pukawki, podrzucamy sobie jakąś broń, ona tam robi trzysta sześćdziesiąt, chwytamy. Jest to prawda krew, ale jak widzicie, to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. No nikt mi nie powie, że nie. To jest coś, poszli troszeczkę w innym kierunku, trochę bardziej w młodzież. Myślę, że bardziej też, bo tu widzę, że też można grać w kilku, więc to pewnie będzie nastawione głównie na coś takiego. Ale ja kiedyś z tego czasu dobrze się bawiłem w takich, bawiłem w takich gierkach, nie? Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Czy to będzie fabułka, czy to będzie bardziej takie coś jak Quake, bo to wygląda, jakby szli w stronę Quake'a lub Dooma. Bardziej Dooma. I tutaj naprawdę doomowo to wygląda, nie? Jak macie na przykład ten Doom Eternal z dwa tysiące szesnastego roku, no to to wygląda bardzo, bardzo podobnie i jestem ciekawy, czy oni faktycznie w tym kierunku chcą iść, czy to po prostu ten trailer tylko tak zrobiony. Również dwudziesty pierwszy, moi, moi drodzy, październik, Xbox, P S pięć oraz Steam, ale to raczej każdemu by poszło na jakimś tam kompie średnim nawet. Szczerze mówiąc, tutaj widzę, że mamy bronię, S M G, shotgun, tu chyba są skiny, nie? Pokazane, które możemy dostać za droższą wersję, tak, Weapon Skins Pack i charakter, czyli te postacie dostaniemy oraz te skiny, jeżeli spreordujemy w tym momencie gierka, czyli kupimy ją przed premierą. Czemu każda gra, która wychodzi, musi mieć darmowe skiny i jakieś inne kolorowe rzeczy, tylko dlatego, że kupimy droższą wersję lub gierkę przed premierą? Dlaczego takie coś stało się rzeczą, nie wiem, normalną, dziwne? Nigdy mnie takie coś nie jarało i raczej chyba nigdy, szczerze mówiąc, jarać nie będzie, no ale cóż. No i moi drodzy, przyszło, przyszedł w końcu czas na perełkę. Po pierwsze, moi drodzy, to jest top jeden, jakby, jakby zacznijmy od tego, że ja jestem gigantycznym fanboyem z serii Battlefield. Grałem w Battlefielda pierwszego tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa lata, lata, lata temu za dzieciaka, totalnego dzieciaka. Później grałem w Battlefielda, kurczę, kolejnego tam tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy, pamiętam, że grałem Bad Company jeden, później chyba była Bad Company dwójeczkę, później grałem i tak dalej. I tak grałem praktycznie w każdego Battle, Battlefielda, tylko dwie części mnie Battlefielda pominęły, które nie grałem.
A tak to grałem praktycznie we wszystkie i jestem naprawdę gigantycznym fanboyem serii. Kupiłem najdroższą wersję gry, tak, żeby mieć tego skina upragnionego tam Phantom, czy jak tam ten skin był, nie? I tam do broni, żeby mieć tego skina, bo skiny mnie nie jarają, ale akurat jak jestem fanboyem serii, to kupię ją na najdroższą jej wersję. No niestety tak, tak już jest, że jak jesteście jakimś totalnym fanboyem jakiejś serii, to na bank musicie kupić tą najdroższą wersję. Nie uwierzę, że nie. Po prostu fanboystwo to jest coś takiego, że wiecie, patrzymy zawsze przez kolorowe okularki, to jest nasza ulubiona seria albo gra i koniec, kropka, nie? Tak jak na przykład ja mam z Elder Scrollsami i tak na przykład mam też z Battlefieldem. Jestem gigantycznym fanem i bardzo mnie cieszy, że Battlefield w końcu wraca na właściwe tory, to znaczy walki pomiędzy Call of Duty a Battlefieldem. Będzie znowu fajny pojedynek i to mnie mega satysfakcjonuje i jara, ponieważ pamiętam, jak za dzieciaka kiedyś grałem w Battlefielda. Ja zawsze byłem team Battlefield, chociaż miałem w swoim e, życiu okres, gdzie grałem dużo w Koda, ale zawsze, ale to zawsze byłem team Battlefield. Yy, całe życie tak naprawdę i pamiętam, że kiedyś były takie wojenki, nie, że o, Call of Duty to, Battlefield to, jak grasz w Cola, w Koda, to jesteś śmieciem i tak dalej, nie, takie rzeczy były, różne jakieś memy, nie memy, ludzie się wyzywali, nie wyzywali i tak dalej. I z tego, co zauważyłem już na Twitterze i tak dalej, wraca to i szczerze mnie to cieszy, ponieważ to oznacza, że są, że mogą być dwie gry, jakby obie gry mogą być dobre na jakimś poziomie i ludzie po prostu będą ze sobą walczyć, nie? Ja na przykład będę stał z boku i się z tego wszystkiego śmiał, bo ja w tym nie uczestniczę i nigdy nie uczestniczyłem i nie będę. Na, natomiast tak jak mówię, y, y, fajnie jest się pośmiać, poczytać i tak dalej. Y, I fajnie widzieć, że na, naprawdę Battlefield, nie wiem czy, czekać, no wydaje mi się, że pierwszy raz w życiu może konkurować na równi z Call of Duty, ponieważ no sorry memory, ale nikt mi nie powie, że tak było. Battlefield zawsze był za plecami Call of Duty, zawsze. Od, od samego początku to Battlefield zawsze, zawsze był za plecami Koda. Dopiero e, tam wiecie, Battlefield troszeczkę się wypromował, jak wyszła, e, jak wyszedł Battlefield trzy, to wtedy troszeczkę Battlefield zyskał, natomiast dalej był moim zdaniem za plecami e, Koda. Wtedy pamiętam, że chyba Kod wy, wychodził z jakimś Black Opsem, więc no mimo wszystko i tak zawsze był za plecami. Jestem ciekawy, jak to będzie, moi drodzy, w tym roku, bo ten śmieszny Black Ops siedem wygląda tragicznie, natomiast tutaj mamy Battlefielda sześć, który idzie typowo, moi drodzy, w wojnę. Mam nadzieję, że też będzie fajna kampania. No i moi drodzy, zobaczcie, jak to wygląda ta destrukcja, nie? Ja jestem gigantycznym fanem Bad Company dwa, ponieważ bardzo dużo za dzieciaka właśnie grałem w Bad Company dwójeczkę i w tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa grałem bardzo dużo, ale chodzi mi o Bad Company dwa głównie dlatego, że Bad Company dwa wprowadziło destrukcję otoczenia na najwyższą skalę, ponieważ Frostbite wtedy przeszedł jakby E A, jakby DICE, jak robiło Battlefielda, to oni przeszli pierwszy raz na Frostbite yy, przy Battlefieldzie Bad Company jeden. Natomiast Bad Company jeden to była tylko i wyłącznie konsolowa wersja gry i tam był Frostbite bodajże jeden i pół chyba, coś takiego, żeby was nie skłamać. Natomiast, bo już nie pamiętam dokładnie, jak to wyglądało, a nie googlowałem przed nagrywkami. Natomiast Bad Company dwa, z tego co pamiętam, była już ulepszona i jakby główna wersja Frostbite'a, tego popularnego silnika Frostbite, który też ma na przykład miejsce w FIFA i tak dalej, dwa kropka zero i tam destrukcja otoczenia już poszła na pełną skalę. Dzisiaj to może się wydać dla kogoś śmieszne, że tam ściana się troszeczkę odłamuje i tak dalej, ale wtedy, w tamtych czasach to był kosmos i w tym momencie Battlefield w końcu powraca do tego, co jest najlepsze w Battlefieldzie, moi drodzy, czyli destrukcja otoczenia, która zmienia całkowicie gameplay i to, jak możecie się ukryć przed przeciwnikiem podczas przyjmowania punktu, prawda? Kampicie na przykład, leżycie sobie gdzieś na ziemi w budynku, ktoś niszczy budynek, bęk, nie ma was, bo to ruiny spadają na was, cały dach na was spada i nie ma was, znikacie z tego świata, nie? Więc tak to wygląda. Albo na przykład C cztery, można rozwalić cały most, na przykład C cztery i to zmienia bardzo mocno gameplay gry i taktykę, ponieważ ty na przykład musicie obiegać zupełnie inną drogą, żeby dostać się na punkt, jak przechodziliście na przykład tamtym miejscem, a już na przykład nie możecie, bo jest po prostu, nie wiem, most zerwany czy coś w tym stylu, nie? Więc to jest niesamowite, że Battlefield w końcu wraca do prawdziwej destrukcji. Ona była w Battlefieldzie pięć, ona była w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, ale była strasznie mała i nijaka. Natomiast Battlefield sześć w końcu powraca do tego, co jest najlepsze i mam nadzieję, że też będą bardzo fajne, duże mapy, ponieważ to też jest coś, co jest i zawsze było najlepsze i zawsze czym się Battlefield sprzedawał, więc no tutaj dużo czasu, bo aż pięć minut poświęciłem, moi drodzy, na Battlefielda, ale no przepraszam bardzo, ale Battlefield sześć to jest po prostu... A, jestem takim fanboyem Battlefielda, że ja musiałem nagrać ten film, głównie z powodu Battlefielda, żeby sobie o nim pogadać, moi drodzy. Więc mam nadzieję, że wam się ten film spodobał. Jest też więcej gier, które wychodzą w tym miesiącu, ponieważ chciałem powiedzieć w tym roku, ponieważ wychodzi tam kilkadziesiąt gier tak naprawdę w październiku, jak nie kilkaset. Więc dajcie znać, co, jakie jest wasze top trzy albo top pięć gier, które, których wiecie, że wychodzą na przykład w październiku i może niekoniecznie, że kupicie, ponieważ ja na przykład nie kupię tego Little Nightmares, do Ninja Gaidena to będę czekał na jakąś promkę i może kupię, ale nie jestem pewny, ale po prostu takie ciekawe gierki, nie? Jakieś ciekawe nawet do oglądania dla was u jakiegoś waszego ulubionego twórcy, to też jest zainteresowanie grą, nie? Jak na przykład nie chcecie grać w jakąś gierkę, ale wiecie, że będziecie ją na pewno oglądać u kogoś, no to moim zdaniem to też jest zainteresowanie daną gierką, nie? Bo, bo czemu nie? Też nie każdy ma tyle kasy, żeby sobie szastać, nie? Na prawo i lewo. Yy, dzisiaj, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie gierki chodzą po trzysta, czterysta złotych niestety. Więc moi drodzy, dajcie znać, na jakie gry wy czekacie w październiku tego roku, a ja się z wami, moi drodzy, żegnam, tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, moi drodzy. Heos!